Ponownie, tym razem do zaprezentowania mam 240-gramowy łańcuch. Jest to już dość dobrze znany wzór, który wykonuję przez Rosjan. W zasadzie został tu nazwany Ramzes, o dziwo, niektórzy nazywają to wzorem bizantyńskim. O dziwo dlatego, że tym bizantyńskim jest określone kilka różnych dziwnych wzorów, każdy jest zupełnie inny od poprzedniego. W każdym razie tak się to prezentuje. Jest naprawdę, to jest najbardziej dopracowany z łańcuchów, jakie wykonuję. To jest całkowicie ręcznie zrobione, w 100%, tak jak i poprzednicy. 240 gram. Jest to najbardziej, powiedzmy, taki łańcuch dla ludzi, że tak powiem, w taki sposób, tak to rozumiejąc, że no 240 gram jest to nieco ponad 1,5 cm szerokie, 7 mm grube. Dla ludzi z tego względu, że no w poprzedni łańcuch, który robiłem, był to 320-gramowy Ramzes. Jest bardzo ładny, natomiast no jest to naprawdę znacznie jakby grubsze, znacznie większe. Taki łańcuch tej szerokości, tej grubości i tak w taki sposób wykonany jest naprawdę, powiedzmy, dla szerszej publiczności w ten sposób może, prawda? No nie każdy lubi aż tak grube łańcuchy jak ta 320, natomiast to no już można powiedzieć, że spokojnie można to nosić po prostu, a nie tylko tam od, <laughs> prawda, ludzie, którzy naprawdę się lubują w tego typu grubych, dużych łańcuchach. No jest naprawdę ślicznie i dopracowany i w ogóle. Proszę bardzo. Postaram się jeszcze zrobić jeden filmik, jak ten łańcuch prezentuje się na ciele, tak jak i w poprzednich wersjach, no, żeby mieć dodatkowy jakby pogląd, dodatkowy coś, prawda? Tak to wygląda, jest naprawdę świetny. Proszę, nie jest za grube, widać to jakby w proporcji do ręki. No ale tak jak mówię, zrobię jeszcze dodatkowy film na ciele. Dziękuję bardzo.